Siema widzowie, skoro dotarliście na takie zadupy jak mój kanał, możemy już pożegnać się z moim starym, dobrym, złotym kałasznikowem. Będziemy kupować jego ulepszoną wersję za cysterny i za opatrzenie. Możemy jeszcze tutaj dofinansować. Mm. Wyjątkowe jest wojownik. Lepszych statów to on chyba nie ma, ale wygląda o wiele lepiej i szkoda, że nie możemy dać malowania. No ale cóż, coś za coś. Dobra broń, ale brak malowania. Wymieniamy ją sobie za naszego kałacha i zaraz zobaczymy, jak strzela. Zaraz jeszcze plakacik trzeba zdjąć. Jeden. Drugi. I możemy iść do auta, ale nie tego, bo tamto auto jest lepsze, do którego idziemy. Idziemy do golfika. I plan na ten odcinek jest zrobienie... Idealnie, przetestujemy sobie broń. Nie no, ta jest o wiele lepsza. Tylko że jesteśmy teraz totalnie spłukani z forsy. Plan na ten odcinek jest taki, żeby zrobić wszystkie, ale to co do jednej dzwonnicy. Wszystkie, naprawdę. Żeby już odblokować sobie osiągnięcie,
So it looks like Sabal is winning the Golden Path popularity contest.
to będzie tak. Tu mamy wszystko odblokowane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To chyba takim, to, takim tokiem sobie polecimy. Cyk, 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 cyk.
And I am
Ale najpierw trzeba zajechać do pierwszej.
genuinely surprised to hear this. I thought Amita had it locked down with her vision of a drug-fueled influx of cash. Sabal, on the other hand, is offering traditional values.
O, idealnie.
And what has religion ever done for this country? Rhetorical question. Right? Religion doesn't build roads.
Yy, wiem na pewno, że oglądanie, jak wchodzę na każdą z pojedynczych dzwonnic, jest mega, mega nudne. Dlatego wezmę i po prostu zrobię wam, yy, tak poprzecinam idealnie, jak robię dzwonnicę, żeby było były dowody i żeby było pięknie wszystko zrobione. <sighs> Nie wytrzymam zaraz. Idealnie.
Tylko musimy jechać za drogą, bo ja tej góry nie przelecę, jest zbyt duża. Dobra, dobra, lecimy, lecimy, nie śpimy. Dzisiaj jest już czwartek, to już prawie sukces. Wywołamy mały pożar przy okazji. Cholipka. E, dołem, dołem, o, idealnie. No i musimy lecieć tym wąwozem. Jaka łódka, co to jest? A mogę wylądować? O. Multipojazd. Dwa w jednym. Kolej. <gasps> Co to jest? Dobra. Gdzie jest to duże... Dobra. Nie mam granatów. Co to jest? Jaki dzik skoksowany. Czym ty jesteś? Ty, bo go zaraz zatopię. Czym ty jesteś? Kolejne. Co to jest? Jakie to ma zęby? No i poszło na dno jak Titanic. O. Ożeż ty, cholipka. E, w górę. Siema, frajerzy, co tam? Cholipka, ląduj!
Tu jest ten, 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 ten. Ul. Ty kupa gówna. Się miód sączy, kurde! E, ty! Halo! A, super. To pszczoły są aż tak zabójcze? Nie wiedziałem. Halo! Nie, o tak wyglądasz, to jest zbyt zabójcze zwierzę. W sumie. No nie. Że co? <gasps> Tak. Mam mo- molotowa? Nie mam molotowa. Dobra. Obczaj to, nie słyszał mnie. O. No i git. Siema. Ty. O ty kpo gówna. Czym ty jesteś? Ha, no tam, miodożer. Skunks. Jeszcze się rusza po śmierci. Plakat. A, skrzynki to mnie tam za bardzo nie interesują. Dobrze. Hmm. Szkoda trochę, że nie mamy już tego, tego helikopterka. To by nam dużo sprawę ułatwiło. No ale cóż, ale jakby to teraz, skąd by wziąć ten helikopterek? No nie gadaj się, będę musiał wrócić jeszcze tam. Hi, hi, no. Super, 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 super. No, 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 no. Lecę. No, teraz zaskoczyłem. Już? Nie. O, co? Pszczoły, pszczoły, pszczoły.
Tu są, nie? No. <gasps> Ale się obsrałem, jakbym spadł. Jaki dzik. Lutownica przyda się. Dobra. No to co? Jeden na siedem. Jakaś dziura. Dobra. Zaraz, dosłownie za momencik, zobaczycie kolejne, następne sześć dzwonnic. Dwa.
Rabi Ray Rana here with some good news for my listeners. We are very close to banishing Pagan Min and his lackeys from the airwaves once and for all. Nearly all the bell towers in Kyrat are now broadcasting my soothing voice to your ears. Amazing! Not only that, but I'm going to share the identity of the man behind it all. A J Gale. Or as we all pronounce it properly,
Właśnie przed sekundką wywaliło mi korki w całym domu, więc y, zaczynamy od dzwon-,
I guess someone finally did something about the bell tower. Good. I was tired of listening to the same broadcast day.
od drugiej dzwonnicy. Na szczęście nagranie się zapisało.
So it looks like Sabal is winning the Golden Path popularity contest.
Co bardzo jest dziwne.
And I am genuinely surprised to hear this.
Tak jak mówiłem, zrobiliśmy już dwie dzwonnice.
I thought Amita had it locked down with her vision of a drug but support.
Ja jadę do trzeciej i zaraz się tam zobaczymy.
Sabal.
Trzecia dzwonnica. Dzwonnica numer cztery. Dzwonnica numer pięć. Dzwonnica numer sześć. I dzwonnica numer siedem. Naprawdę świetnie się bawiłem latając. No nawet nie, bo tylko ostatnie dwie obskoczyłem, bo to mi się udało znaleźć dopiero. Eee, mamy całą mapę odkrytą. Udało nam się. Eee, lecimy teraz do księdza. tysiąc trzysta metrów, ale to z tym czymś pójdzie szybciutko. Przepięknie. siedem dzwonnic w ile? Ile, ile? Jest dwudziesta czterdzieści trzy, zaczynałem o dwudziestej, yy, jakoś chyba o dwudziestej zaczynałem, czterdzieści, godzina, godzina. I w, tej, w ciągu tej godziny zdążyłem wywalić dwa razy kory. Szkoda, że to nie ma nitro ani nic. Jest tylko automatyczne kierowanie, ale i tak nie działa. Dobra.
Ciśniemy, ciśniemy. czterysta metrów. Po drodze miałem tą ostat-, przedostatnią dzwonnicę. Powiem, że wysoko, wysoko tu ma. Co jest w tamtą stronę? Ja się tam obrócę. Się wydaje mega da-, a nie, to jest za-, wydaje się mega daleko, ale pewnie jest blisko. No i co to jest? Niech się nimi ten zajmie. Ej, bo snajpera mają, no. O, o. Cholipka! Ksiądz, czemu masz obstawę w domu? Chyba poszły bomby. No czemu ten niedźwiedź nikogo nie zabił? No to ja walę deadówę ripówę w tym momencie. No, e. O. Tu się skampimy na chwilę, bo naprawdę. Y, tak, Y. Ale ja to są tu heady. Dawaj na solo, teraz się mogę walić. Ej, co was tu tak dużo nagle? A chłop mnie nagle nie widzi. Który z was to piroman? Tu jesteś, dobrze. Oj, oj, oj! Cholipeczka. Teraz tak.
Jestem snajperem bez snajperki, co ty na to, frajerze? No i tak się to robi. Fastem do księdza, bo to najlepsza postać z tej gry. Coś to w sumie jak mu wlazł pod śmigło. Ha! <gasps> Bez kitu, bo ja miałem rozbroić to! Nokia? Nokia! Dobra, księdzu, już idę.
I'm ready for more.
Ah, and the Lord said, who shall I send? And you answered, saying, I am here, send me. Your devotion pleases me greatly, but it pleases the Lord even more. Another lost sheep has been located. You know what to do.
Find them, follow them, get the diamonds and bring them back.
From the mouth of babes, you have ordained strength to still the enemy and become the avenger.
What verse is that?
The word of God does not always come in the form of chapter and verse. Where did you go?
Co, co, co on robi? Wysoka cena. Ha! Poszedł ich walić, dobra, nie ma sprawy, to ja se odpuszczę. Przysram mu tylko diamenty, no i, i git. Dobra, dobra. A, widzicie. Ale ładne znaczki. A, jedzie faktycznie. Ale ciśnie malina jednak, ciśnie. Ej, a tak właściwie, a czemu nie drogą?
A, tu nagle już jest trochę. O, w dupę. Odpuścił se? Czy walnął w drzewo? Bo mógł się skrypt zepsuć. W lewo, w prawo. I teraz pewnie w prawo, nie? Nie. Cwaniak. Dobra. O, cholipka. Zabij przemytnika. Cyberpunk. Dobra. Nie mam mięsa, ciekawe. Dobra, cyk. Zeskok krytyczny. Magic. Pocisków. Trzy. Słuchaj, byku. Aha, dobrze, dobrze, nie ma sprawy. Gdzie mój pocisk? No i tak się załatwia sprawy. A i cholipka. Przejęzyczyłem się, chyba jeszcze nie do końca mi to wyszło. Eee, co jest? Ty, bo ja kuli już nie mam. Trochę przypeks. No to chyba trzeba podmienić wojownika. Na pewno trzeba ogarnąć większy ma e, magazynek, torbę na amunicję, jak, taka jakoś tak się to nazywało. <sighs> O, ta broń też jest spoko. O! Brak ammo.
<gasps> Obok. Obok tlenu. Tlen jest bardzo łatwopalny. Butla z tlenem. Nie tlen. No i git. A, jest. Diamenciki. Dobra, wychodzimy, rozwalamy.
All clear.
Przywitajcie się z moim kolegą. Wróciłem po ciebie. A to co ja mam tu jeszcze zrobić? Czy tam nie było tego więcej? Nie. Kurde, ale lipa. O. E. Nie no, to jest taka lipa, że aż... O, dobra. Cyk. I cyk, dwójeczka. Na, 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 na. Driftem, driftem. Laguna Łez. No i git. Prawdopodobnie zobaczycie ten odcinek dzisiaj, czyli w czwartek, albo w piątek, o w dupę, dziewięćdziesiąt tysięcy. Albo w piątek, a wydaje mi się... Kolejne zadanie od księdza. Mm. Nie, tym zajmiemy się już w następnym odcinku. A na razie to do zobaczenia. Cześć!